Spadek rozmiarów to mnie w ogóle nie rusza. I mogę być szczuplejszy 5, 10 czy 15 kg, mi to w ogóle jakoś nie przeszkadza. Ale jako sportowiec już pilnuję się bardziej, żeby właśnie nie nabrać tkanki tłuszczowej. Także robiłem. Także kilkadziesiąt lat pracy naprawdę to jest jakaś baza wymiarów mięśni, a nie tylko farmakologia. Witam wszystkich. Za oknem piękne lato. Niektórzy się już szykują do wakacji, niektórzy planują jakiś urlop. Z tego powodu chciałem poruszyć taki temat, o który ludzie często mi się pytają. Jak to jest z tymi spadkami mięśni po zaprzestaniu treningów, ewentualnie po odstawieniu farmakologii i tak dalej, i tak dalej. Także tak, no, spadki wiadomo mogą nastąpić, trzeba się na nie jakoś tam przygotować wcześniej. Nie zawsze musimy być w pełni formie, nie zawsze jesteśmy w pełnym gazie, ale można to jakoś wszystko fajnie zaplanować i jakoś do tego podejść tak w miarę racjonalnie. Znaczy spadki mogą być spowodowane w zasadzie to trzema takimi elementami. No po prostu brakiem treningu, wiadomo, wyjeżdża się gdzieś na urlop, jakąś kontuzją, no ewentualnie odstawieniem farmakologii. To jest osobny taki temat. To po pierwsze może najpierw kwestia kontuzji. No wiadomo, jak mamy kontuzję, to nie przeskoczymy, trzeba przestać ćwiczyć. Ale też te spadki, powiem Wam szczerze, że ja miałem pierwszą taką sytuację od chyba, nie wiem, 30 czy tam lat, od kiedy trenuję, a trenuję już od dzieciaka. 2 lata temu, kiedy zerwałem biceps, miałem pierwszy raz taką sytuację, kiedy nie trenowałem dłużej niż 2 tygodnie. Zwykle te przerwy sobie robiłem takie dwutygodniowe, jakieś tam jedną lub dwie nawet w roku, ale nigdy nie 3 miesiące, tak jak w przypadku teraz, jak miałem kontuzję. I powiem Wam szczerze, że spodziewałem się i nastawiłem się już na jakieś tam poważne spadki rozmiarów mięśni. I te spadki rozmiarów przyszły, ale byłem naprawdę zaskoczony, jak niewielkie to były spadki tych rozmiarów mięśni. No, starałem się, no wiadomo, ktoś mi zaraz tu, bo już miałem takie tutaj też sugestie, że no ale pewnie byłeś na jakiejś mocnej bombie i tak dalej. No, musiałbym chyba być niespełna rozumu, żeby nie trenować i być na mocnej bombie.
Także jeżeli chodzi o poziom hormonów, to na pewno były w tych widełkach, powiedzmy, fizjologicznych. I powiem szczerze, że to no, starałem się robić cardio, bo dla mnie jest ważniejsza kwestia przy jakiejś tam przerwie mniejszej tkanki tłuszczowej niż spadek rozmiarów. Spadek rozmiarów to mnie w ogóle nie rusza. I mogę być szczuplejszy 5, 10 czy 15 kg, mi to w ogóle jakoś nie przeszkadza. Ale jako sportowiec już pilnuję się bardziej, żeby właśnie nie nabrać tkanki tłuszczowej. Także robiłem cardio, trenowałem nogi i po 3 miesiącach, powiem Wam szczerze, nawet możecie sobie zajrzeć na moje media, wrzucałem fotki po kontuzji, nie było jakichś takich widocznych mega spadków. Także żeby te spadki nastąpiły, to trzeba się naprawdę chyba postarać o to. Bo to oczywiście starałem się w miarę racjonalnie odżywiać, no też nie było tak, że nagle jadłem zalewajkę i kanapki z serem na śniadanie, zalewajkę na obiad i pączka na kolację. No to też nie było tak. No, starałem się w miarę trzymać tą dietę. Oczywiście nie jadłem tyle kalorii i białka, jak trenowałem, ale racjonalne odżywianie, jakaś tam aktywność, żeby tak kompletnie się nie zastać. I można fajnie tą sylwetkę sobie utrzymać, jakąś w miarę taką umieśnioną, wysportowaną. A więc jeżeli chodzi o taką przerwę wakacyjną, to 2 tygodnie to jest absolutnie okres taki, że nie nastąpią żadne spadki mięśni. To jest taki bezpieczny termin, już to przetestowałem, że 2 tygodnie można sobie ze szczerym sercem i bez wyrzutów sumienia odpuścić trening, jeżeli się trenowało cały rok oczywiście. I nie będzie żadnych ujemnych skutków w postaci spadku muskulatury. Także no wiadomo, podczas takich przerw warto jakąś aktywność zachować, nie tylko leżeć do góry brzuchem, pić piwo i jeść pizzę. Jakąś tam aktywność zachować i jakąś w miarę dietę, ale tu nie, po 2 tygodniach na pewno nie będzie żadnych spadków muskulatury. Także jak planujecie wakacje i szukacie, nie wiem, hotelu czy jakiegoś ośrodka, gdzie jest siłownia, bo jeszcze trzeba ćwiczyć, no to nie, no to nie tędy droga. Na wakacjach się odpoczywa i nawet organizm też podziękuje za taką przerwę. No chyba że wiadomo, ktoś jest wyczynowcem i ma jakieś zawody, no to wtedy ten urlop jest jakoś tam też podyktowany warunkami treningowymi, ale w pozostałym przypadku naprawdę 2 tygodnie sobie można jechać, bez wyrzutów sumienia odpocząć i wrócimy na pewno nie w gorszej formie niż wyjechaliśmy. Kolejnym takim aspektem spadków rozmiarów u kulturystów, no to jest wiadomo, odstawienie farmakologii. No na to trzeba się też jakoś tam psychicznie nastawić i ja zawsze uważam, że kulturystyka to jest przede wszystkim ciężka praca, a nie tylko ładowanie w siebie chemii.
I trzeba, jeżeli ktoś, nie wiem, odstawia farmakologię, czy odstawia do jakichś minimalnych ilości, powiedzmy takich fizjologicznych, no to trzeba się nastawić oczywiście na jakieś tam spadki rozmiarów i siły. Ale to jeżeli ktoś ciężko pracuje kilka, kilkanaście lat, to naprawdę ta wypracowana muskulatura, ona tak szybko nie zniknie. I utrzymać ją to jest żaden problem. Oczywiście ja tak sobie na przykład szacuję w moim przypadku, kiedy, nie wiem, mam około 120 kg z poziomem tkanki tłuszczowej około 10% powiedzmy, no to bez żadnej farmakologii myślę, że by to było około 110 kg bez żadnego problemu. No. Także wiecie, no 10 kg w wyczynowym sporcie to jest przepaść, to jest 3 klasy różnicy, tak? No to jest oczywiste. Ale teraz przy moim wzroście ilu ludzi może ważyć 110 kg i mieć 10% tkanki tłuszczowej? To jest bez żadnego wspomagania, powiedzmy. Także kilkadziesiąt lat pracy naprawdę to jest jakaś baza wymiarów mięśni, a nie tylko farmakologia. Ja to się śmieję zawsze, bo często przytaczane są w internecie, w filmach różnych takich sylwetki kulturystów, którzy rzekomo odstawili środki i teraz, nie wiem, ważyli 120, a teraz ważą 70 czy 80 kg. I o, zobaczcie, nadmuchani sterydowcy odstawił i co z niego zostało. Tylko to trzeba brać pod uwagę, że ci ludzie owszem odstawili farmakologię, ale kompletnie przestali trenować, przestali się odżywiać przez, nie wiem, 2-3 lata, no to nic dziwnego, że wyglądają tak, jak wyglądają. No i wtedy ktoś właśnie powie, no zobaczcie, no odstawił farmakologię i tak wygląda. Ważył 120, teraz waży 70 kilo i nie ma gościa, nie ma chłopa. No. No jeżeli taka jest sytuacja, no to oczywiście, ale jeżeli ktoś nadal trenuje jakoś w miarę rozsądnie i się odżywia, no to nie ma takiej mocy, żeby stracił tyle mięśni po prostu i że te mięśnie są wyhodowane tylko sztucznie na sterydach. Ja zawsze uważam, że etos ciężkiej pracy jest najważniejszy i wiadomo, farmakologia jest potrzebna w tym wyczynowym sporcie, żeby osiągnąć te wyżyny, szczyty swoich możliwości, ale to nie jest jakimś tam czynnikiem niezbędnym do tego, żeby być potężnym i umieścionym fajnie tak na co dzień. No. Ja tutaj lubię też przykład Pudziana pokazywać. No Pudzian, wiadomo, był strongmanem, w swoich czasach świetności ważył 130 kg. No był nabity jak fuzjan i to przy niskim poziomie tkanki tłuszczowej trzeba mu przyznać. No wiadomo, zmienił dyscyplinę, w farmakologii takiej nie stosuje na pewno i bo wiadomo, muskulatura w tym sporcie przeszkadza w sportach walki, a nie pomaga. Ale teraz zobaczcie, na ostatniej walce ważył 115 kg.
Przy naprawdę mnie jego forma jako kulturysty mnie zadziwiła. I dla, nie wiem, 99% ludzi to jest potężny facet, wysportowany i świetnie wyglądający człowiek. Nie? Także widać, a Pudziana można uznać za takiego tytana pracy. Widać, facet ciężko trenuje. Nie tak jak kiedyś na ciężarach, ale trzyma się i utrzymuje tą sylwetkę. Także to nie jest to, że on sobie napompował się na sterydach i teraz, nie wiem, odstawił sterydy 10 lat temu i nic z niego nie powinno nie zostać teoretycznie, tak? 70 kg powinien ważyć i nie ma chłopa. No. Także tak to jest z tymi spadkami, do nich też trzeba podchodzić racjonalnie. Wiem, że niektórzy są tak zafiksowani, że jak spadnie im 2 czy 3 kilo, to już jest tragedia życiowa. Tak jak mówię, dla mnie najważniejsze zawsze jest przede wszystkim w miarę taki przyzwoity poziom tkanki tłuszczowej, w miarę sportowa taka sylwetka. To jest najważniejsze, jestem sportowcem. A czy ważę 110, 120 czy 105 kilo, to nie ma takiego znaczenia na co dzień. Wiadomo, na zawodach kulturystycznych, jeżeli się szykuję do zawodów, muszę być potężny. Nie tylko dla ludzi takich codziennych, ale dla innych kulturystów i dla sędziów. Także to jest inna, wyczynowa kulturystyka to jest coś innego. Ale trenowanie dla siebie i dla fajnej sylwetki to jest też coś innego, także nie tylko są wielkie rozmiary ważne. Także nie bójmy się, jak tam schudniemy parę kilogramów. Trzymajmy zdrową dietę, trenujmy. I tak jak powtarzam, jeżeli jedziemy na wakacje, nie bójmy się, że przestaniemy ćwiczyć, to nam coś tam zaraz spadnie, coś tam trzeba też czasami trochę wrzucić na luz. Owszem, nawet można wypić piwko czy drina. Zachować jakąś aktywność ruchową, bo jednak taka sportowa sylwetka i fajny taki wygląd, fajne samopoczucie, jakaś tam mobilność też, to jest też bardzo ważne. Także nie popadajmy w skrajności, bo są też osoby, które fajnie trenują na farmakologii, czują pompę, czują moc, ale gdy odstawią, nie chce im się w ogóle trenować. To wtedy już, a w ogóle nie ćwiczę, nie chce mi się, to po co mi to? No to nie są niestety prawdziwi sportowcy. Prawdziwy sportowiec trenuje i stara się utrzymać formę w różnych sytuacjach, nie tylko jak jest wyczynowcem. Fajnym przykładem też takiej postawy jest Łukasz Dojka. Facet kiedyś był kulturystą, teraz wiadomo, nie jest wyczynowym kulturystą, ale ma taką fajną sylwetkę umieśnioną, wysportowaną, smukłą, ma dobre samopoczucie, ma dobrą kondycję, dobry wygląd. Także właśnie w tym kierunku bym widział kulturystów, którzy kończą karierę.
Także tyle dzisiaj ode mnie. Życzę Wam wszystkich udanych wakacji. To na razie, trzymajcie się.